Siema wszystkim, jestem Rafał Kochanowski, a wy znajdujecie się na moim nowym kanale Rafał Kochanowski Drift. No co, no przyjechaliśmy do Wiateku, do Grzesia i przyszła paczunia, więc generalnie będziemy za niedługo myśleć, ją tu montować. Prawdopodobnie tu przyszła deska rozdzielcza. No i co, no i działamy dzisiaj, tak jak zawsze działamy przy jedyneczce. Tu Grzesiu ładnie wymyślił już pałą do mocowania przekładni kierowniczej, więc generalnie rureczka wyszła pięknie. Oczywiście nie wiadomo, czy tego jeszcze nie przerobimy, ale na poczet przepychania auta będzie w sam raz. Bierzemy się do roboty, tak? Grzesiu, nie filmuj, tylko chodź już robić. <laughs> Przekładnię sobie przerzucę, a później wjadę do środka z kolumną, żeby to już się wszystko trzymało. Brand new. <laughs> Przekładnia do E81. Tak jak tu widać, przekładnia już jest przerzucona europejska. Tutaj zostały różne graty Michałowi. O, do baszbarów, do wszystkiego. Różne blaszki, tak? Całe wzmocnienie razem z nagrzewnicą. Jeszcze będziemy czekać na deskę rozdzielczą, która pójdzie do floku. Ale na razie to tyle. Tu przyjechały mi takie gadżety z Europy, bo angielska wersja ma inne. Proszę i ładnie uszczelni nam gruć.
Dzisiaj z Grzesiem montujemy deskę, którą już wcześniej przygotowaliśmy. Też wzmocnienie. Tu wloty muszę zamknąć. Deska jak będzie, to wloty będą zamknięte. Ale specjalnie zostawiam nagrzewnicę, żeby dmuchawa działała i w razie czego odparowywała mi szyby. Piątka. Pięknie. Tak wygląda z drugiej strony. Tu już jest złożona gruć. Nawet wycieraczki założyliśmy. No i co? Bierzemy się za przerobienie układu kierowniczego, czyli stąd, stąd, tu, do przekładni, żeby nam ładnie to pasowało. Założyliśmy już nawet i kierownicę, ponieważ jak pojedzie na klatkę, pedały też są założone, więc wszystko w seryjnym miejscu. O, wpadło sprzęgło. I co? Założyliśmy już kierownicę tylko do tego, żeby przepychać pojazd. Wzmocnienie seryjne zostawiam z tego względu, że no po prostu mam cały stelaż już przygotowany. Nagrzewnicę zostawiamy tylko i wyłącznie dlatego nagrzewnicę zostawiam, żeby nam właśnie nie parowały te szyby podczas deszczu, tak jak mówię. Na razie Grzesiek poszedł toczyć rurkę i będziemy kombinować. Grzesiu, co tam, Grzesiu, robisz? <laughs>
Ja już kończę, fajrant prawie. Lub robota, Rafałek.
No to tak to będzie. Ty to jednak jesteś. Tu będziesz spawał?
Bo boję się o te krzyżaki, kurwa.
No to pasowałoby mieć jakiś ten.
Tą wiadro z wodą i będziesz to wyjmował i do wody brał może, co?
Tak to zrobimy.
Tak, zrobimy kawałeczek przespawa woda, kawałeczek woda.
Że krzyżaka patrz, dawaj. Na przykład tak w pionie, do wody, krzyżak był w wodzie, wiesz, o co chodzi, a resztę spawali.
No możemy tak zrobić. Tylko że za dużo wody mamy. Nie, dobrze jest.
No jest elegancko, tylko że fajnie by było na płaskiej, żebyś to robił, no nie?
Nie róbcie tego w domu, miejcie okulary, tak? <laughs> Trzeba zamykać oczy. To jest na razie prowizoryczne rozwiązanie, żeby auto jeździło i mogło skręcać. Później będziemy robić o wiele mocniejszą. Elegancko. Krzyżakowi się nic nie stało. Sterowanie już mam. I tak oto dotarła do nas następna paczka. Klakier, podoba Ci się paczusia? Cieszę się. Mi też się podoba. Rozpakujemy ją? Co? Hmm? Klakier? Główny mechaniku, ty. Ja bym chciał to otworzyć za chwilkę, wiesz? Mogę? Nie. Dobra. Co znajduje się w tej paczce, pokażemy zatem innym razem, ale zobaczcie, co przyszło w tym wielkim kartonie z początku odcinka. Zobaczymy, jak bardzo zniszczona ta deska. Przygotowaliśmy już kierownicę w europejskim, że tak powiem, wydaniu. No co, auto przygotowane już powoli jest pod montaż klatki, dlatego są wyciągnięte szyby wszystkie, jak i czołowa. No i za to się będziemy brać za niedługo, tak? A dzisiaj byłem w Mus Garage u Mateusza i Marcina Rozum, gdzie odebraliśmy sobie zapasową kołyskę, żeby już po prostu nie wyciągać kołyski w tym momencie z tego auta, żeby przygotować już gotową kołyskę do włożenia, prawda, tegoż dyfra plus no całą resztę. Dlatego na razie robię tu blaszki, tak jak widzicie, są poczyszczone już pewne rzeczy, bo robimy wzmocnienia, tak jak tutaj są pewne wzmocnienia do dyfra. Bo kto wie, jakie tu kopniaki będą siadać na tył, więc na pewno trzeba pozmacniać cały wózek. Całość będzie położona w poliuretanach, ale to już w późniejszym etapie, gdzie na pewno będziecie widzieć. I co no, my walczymy dalej.
Chcieliśmy dobrze, wyszło jak zawsze. Jest taka piękna godzina 22 wieczorem. Chcieliśmy pospawać. To nie jesteśmy w stanie, ponieważ się skończyła butla. Jutro pospawamy. Także ten. Tak, poczekaj. To na stówę wiem, od kogo jest.
Co to jest?
Strong Flexi. Jak widać. Petarda. Wszystkie simmer bloki. Wszystkie poduszki pod silnik, pod skrzynię i całe gumy stabilizatora, wiesz, wszystko do kołyski, co potrzebujemy. Zamiast oryginalnych zmienimy na petardę Strongflexa, tak? Na wszystkie poliuretany sportowe. Bo generalnie my nie potrzebujemy całego tyłu, bo tutaj są wszystkie do tej kołyski, tak? Simmer bloki, a my nie potrzebujemy wszystkiego, ponieważ... Ale to później powiemy, dlaczego nie potrzebujemy wszystkich simmer bloków. Zobaczymy, czy tak ładnie zapakowane. No i proszę. Tak tu pięknie kolorowo. Wszystkie simmer bloczki ze sumarem. Piękna sprawa. To są podgłówne tutaj. Generalnie wszystkie simmer bloki oryginalne zastąpimy sportowymi od Strongflexa, super twardymi. Generalnie nie ma opcji, żeby coś się z tyłu ruszało, gięło.
A tego nie potrzebujemy, to ma wszystko na beton z tyłu, tak? Petarda, ojej, no to zaraz trzeba tylko wózek dać do piaskowania i dopiero wtedy można to ładnie wprasować, nie? Nie no, magia, szybko to załatwili ze Stromflexu. Petarda, wczoraj żeśmy to zamówili, jeszcze wyszło i dzisiaj już jest. Wyprasuję te stare i kołyska idzie do piaskowania, malowania, no i dopiero piękne Stromflexy siadają na tył. A jeszcze wahacze będą z tyłu, ale to właśnie później. Bo te wahacze to też są od pewnej firmy, którą wszyscy znają. Dobra, nie zamykam tego, bo i tak to będziemy otwierać za niedługo. Więc czekają na montaż. Zamiast tych brzydkich, oryginalnych. A ja idę czyścić dalej. W ostatnim odcinku pożyczyliśmy od Arturo ABT drugą budę E81. Dzisiaj zawieziemy ją do Royal Motorsport. Po co? Zaraz się dowiecie. No trochę się poszerzył, prawda? Jeszcze będzie niższy, ale to już w późniejszej fazie. Więc zabieramy zapożyczoną budę od Arturo ABT, którą bierzemy do Royal Motorsport, żeby właśnie poszerzyli nam błotniki, ponieważ troszeczkę tu wystaje, to jest docelowa szerokość auta, która będzie na zawodach. Oczywiście jeszcze będzie niżej, więc w tym momencie przody będą nam poprawiać. Jak oczywiście nie jest nic dostępne do zakupu ani do montażu do trzydrzwiowej jedynki, więc chłopaki całość z tyłu będą robić tak samo z firmy Royal Motorsport. Cały przód, tył poprawiać, klapę tylną, zderzaki, no i progi. Więc tu ewidentnie tył trzeba nad tym popracować, gdzie no nie jest nic dostępne w zakupie, więc liczę na nich. No już dojeżdżamy. Udało się szybko zrobić trasę. Jesteśmy pod Łodzią, myślę, lub w Łodzi. Powiat łódzki, jakoś tak. I dojeżdżamy do firmy właśnie, która zajmie się całym bodykitem Royal Motorsport. Więc lada chwila, skręcam w lewo i jestem na miejscu, tak? Więc zobaczymy, co powiedzą na moment dziury. To się wytnie. <laughs> No, więc lada moment jestem na miejscu z naszym nowym czarnuszkiem. I zaraz uzgodnimy, jaki mamy plan działania, co możemy wymyślić, jak to wszystko będzie później wyglądać. Bo to jest dość ciekawa niespodzianka, ponieważ parę aut będzie w tym sezonie jeździło w ich bodykicie. Jak już wiecie, na pewno Tobiasz Puścian właśnie jeździ w ich bodykicie. Z czego właśnie dziękuję tak samo Tobiaszowi za tą informację, żeby się z nimi skontaktować. No i właśnie, no to też będę jeździł razem z nimi w jednym takim teamie. Więc zaraz jesteśmy na miejscu.
Siema Mariusz. Cześć Rafał.
Siema Mariusz.
Cześć Rafał.
No właśnie przywiozłem tę moje jedynkę do was, żebyście pomogli mi coś wymyślić z tyłem i całym przodem.
No coś będziemy walczyć.
No to zaraz ją tutaj wcofam, postaram się ją jakoś zrzucić tutaj do was na miejsce.
Do maja trochę czasu zostało, coś wymyślimy.
No może ciut wcześniej.
Musi być grubo.
Będzie grubo, no mam nadzieję, dzięki wam.
No. Dobra, to idziemy ściągać.
Jeżeli chcesz mieć całą budę metalową,
Ja i tak tutaj rysował budą nie będę bardziej, bo to jest krótkie auto. Zawsze rysowałem tyłem, jak miałem, wiesz, sedana wtedy. To było git, no nie? Owszem, możemy zrobić z pasem tylnym, zawsze będzie lżejszy, no nie? I z klapą. To będzie mi zasysał, a tędy wyrzucał. Jeszcze większą zadymę będę robił ludziom.
a czyli to całe wyrzucasz też, pod spód będziesz dmuchiwał.
No to jest rozkręcalne i wyciągasz do góry, tak.
To jest, całe to wyciągasz, po prostu leci w dół i tutaj musi być najlepiej zderzak otwarty w chuj, żeby to powietrze
Tak. Dokładnie.
A tu?
wpierdoliło.
Ja miałem u siebie oryginalny zderzak i waliło w ziemię tak samo i petarda była.
Potrzebujesz ten okular, to żeby klapa się tu...
To jest potrzebne, żeby móc przy klapie okulary do lamp, a cały dół może być już odcięty.
No jakby się to zostawiło, no jakby się to wszystko odcięło, to by się tylko zostawiło, to by było mocne do budy, a te wszystko...
I wtedy wiesz, body jest skręcane z tym elementem w całości z jednego kawałka, a potem już jest prośba, nie?
No, no. Mhm. Ja nie wiem, czy właśnie, czy nie skończy się u mnie tak, jak jest z tego. Ja włożę na pewno jeden wydech z tej strony, bo ja i tak będę miał klapę, wiesz, po środku.
To? Jechać, żeby niepotrzebnie
Tu żeby było ciszej, wiesz, a klapa będzie tak jak pusta miała na środku.
I taką skrzynkę na zbiór.
A to czyli to samo będzie tutaj. No on ma akurat, wiesz, Barbary zbiornik sobie dał do tyłu, no nie? Ja zostawiam zbiornik seryjny, żeby z tyłu właśnie mieli, ale seryjny, bo jest pomiędzy, wiesz.
Masz ze zderzakiem.
W następnym odcinku przerabiamy dyfer, montujemy swirpota i jedziemy z budą do Ireco Motorsport po klatkę bezpieczeństwa. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę oraz suba. Dzięki! Piątka. Piątka, yeah, dobra, okej, no.